16 rządek. I tak jak mówiłam, zmniejszyłam o jedną krateczkę, czyli zaczęłam z czwartego słupka. Na początek mam dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków. I dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tych słupków wyszło. 12 tych krateczek, co ja mówię o słupkach. 12 krateczek pustych wyszło. I dalej kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie, jedna pusta. I tutaj znowu mam 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. I teraz na przemian pusta, pełna. I to jest cały wzorek. Do końca już tylko kratki puste, chyba 46, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 6, zgadza się, 46 pustych kratek do końca. 17 <clears throat> rządek i na początek mamy kratki puste i tym razem jest tak: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 4. Później mam dwie krateczki pełne, bo o, będzie taki element i ja będę miała tak po skosie te elementy właśnie. Chciałam jeden troszkę niżej, żeby po prostu tutaj też coś się pojawiło w tej części, bo tak to by u mnie wyszło cały czas puste krateczki, więc nie za fajnie. I tak właśnie sobie wymyśliłam. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. I teraz tu mamy kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
No i dwie pełne w tym samym miejscu co poprzednio. I teraz będziemy sobie już powiększały o jedną krateczkę, więc zróbmy może to razem. To oczywiście z myślą o osobach początkujących, bo to przynajmniej dla mnie to było kłopotliwe. Dwa oczka na podłogę, 3 oczka na ściankę, czyli w sumie 5. I teraz wkłuwam się w czwarte oczko. Słupek, nawijam nitkę w piąte oczko. O, proszę bardzo. I tak mam zaczętą kratkę pełną. 18. rządek. Powiększyłyśmy sobie o jedną krateczkę, więc są 4 pełne kratki, 13 słupków obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. I tu mamy kratki pełne. No właśnie, i tych pełnych mam tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli 25 słupków obok siebie. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. Pełna, podwójna pusta, czyli z 5 oczek łańcuszka. Natomiast pomijam na dole 5 słupków, wkłuwam się w szósty. No i co? Po tej podwójnej pustej jedna pełna. Dalej do końca już tylko kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23 u mnie akurat wyszły. O. 19 rządek. I tutaj mam tak. Na początek krateczki puste 23, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8. Tak, zgadza się, 23. Tu sobie ponawiam, czyli krateczka pełna, podwójna pusta z 5 oczek łańcuszka, no i pełna. Dalej mamy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Wyszło akurat równe 20 i na przemian pełna, pusta. Tutaj jest chyba 6 pełnych, ale sprawdzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zgadza się, czyli 19 słupków obok siebie.
Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta, czyli z 5 oczek. Na dole pominęłam 5 słupków, wkłułam się w szósty. No i dwie pełne krateczki, przy czym robimy normalnie 4 słupki, a 3 są dorabiane już poza robótką, no żeby po prostu powiększyć. I kolejny rządek też zaczniemy od powiększenia, czyli musimy sobie dorobić jeszcze 3 słupki. No i 20 rządek. Tak jak mówiłam, zaczęłam od powiększenia jeszcze o jedną kratkę, czyli dorobiłam 2 oczka łańcuszka na podłogę, 3 oczka na pierwszy słupek. No i w czwarte i w piąte oczko się wkłułam, wykonując nowy słupek. Więc z dorobioną pełną krateczką mam dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. I teraz dwie podwójnie puste kratki, czyli z 5 oczek łańcuszka, no i znowu dwie pełne krateczki. Dalej kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Jedna pusta, 5, jedna pełna, przepraszam, 5 pustych i jedna pełna. Dalej krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. No i teraz mamy dwie krateczki pełne, przy czym one są robione na tej podwójnie pustej kratce, czyli tutaj mamy tak naprawdę 5 słupków zrobione, no i te boczne słupki, czyli w sumie mamy 7. I do końca kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24. O, także już prawie pierwszy motyw ukończony. 21 rządek <clears throat> i na początek taki dłuższy motyw z pustych kratek, same puste kratki. Dopiero w tym miejscu ponawiamy krateczkę pełną, ale no przeliczę, żeby było podane 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 42, 4, 6, 7. U mnie wyszło 47 tych pustych kratek, jedna pełna, 4 puste i znowu jedna pełna. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 u mnie wyszło i tu ponawiamy, czyli dwie pełne, podwójna pusta, podwójna pusta i znowu dwie pełne. Także tak to wygląda.
No i 22 rządek. Ja to zrobiłam już troszkę więcej, ale z tego względu, że dalej będziemy robiły krateczki puste, same puste rządki. Oczywiście pamiętamy o brzegu. Brzeg cały czas według tego podanego wzoru sobie wykonujemy, ale to każda z pań musi sobie sama jakby wyliczyć, ile jej potrzebuje, <laughs> ile jej potrzeba pustych rządków do kolejnego motywu, bo będą jeszcze dwa motywy, które oczywiście później można powielać, tak żeby ta firaneczka naprawdę fajnie wyglądała. Więc no ja na razie jestem na tym etapie, ale omówię ostatni rządek tego pierwszego motywu. U mnie to jest 22 rządek pracy, a w chwili obecnej mam 24 rządki wykonane. Więc tak, zaczynamy, zaraz żebym się nie pomyliła. O właśnie, od zmniejszenia, czyli zmniejszam o jedną krateczkę, przeskakuję na czwarty słupek. Dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójnie pusta krateczka, czyli z 5 oczek łańcuszka, dwie kratki pełne znowu. Przy czym 3 słupki dajemy na tym dużym mostku. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. No i 4 krateczki pełne, dokładnie w tym miejscu, gdzie wypełniamy te 4 puste z poprzedniego rządku. Tylko tutaj mamy motyw, jeżeli chodzi o wzór. 4 kratki pełne to 13 słupków obok siebie. Dalej już tylko kratki puste, ale przeliczę. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 42, 4, 6, 8. Aha, czyli mamy 48, to znaczy ja mam akurat tutaj i tak to się prezentuje. U mnie tyle przybyło i mam raz, 2, 3, 4, 5, 6 pustych rządków, same puste kratki. O. I oczywiście tutaj na dole pilnowałam cały czas tego brzegu, żeby wyrobić w identyczny sposób, jak to wcześniej pokazywałam. I teraz kolejny rządek, zaczynam nowy motyw. I tutaj tak, proszę popatrzeć. Co 6 rządków robię ten taki motyw, gdzie mamy najpierw dwie pełne kratki, a później w kolejnym rządku pusta, podwójna, pełna, pusta. Więc akurat tutaj wypadło, ja mam tutaj odległość między tymi motywami chyba 16 rządków. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tak, zgadza się.
Także tu jest 16, a tutaj pomiędzy tym a tym jest 6. Więc tak, żeby to było oczywiście równo, symetrycznie, żeby wszystko pasowało. Więc jeżeli ktoś chce ze mną wykonać ten motyw, to trzeba go zacząć od góry, od górnej części firany. Więc tak dopasowujemy, żeby to szło nam od góry. I tutaj ja mam akurat 4 puste, pełna, podwójna pusta, pełna, no bo ja mam tutaj ten motyw. Jeżeli ktoś rezygnuje z motywu, no to same puste kratki. Dalej krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 42. Następnie wykonuję 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, po 2 słupki na mostku oczywiście. I idziemy dalej, znowu kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 u mnie wyszło. I jestem w tym momencie wzorku, gdzie akurat tu ponawiam motyw, czyli dwie pełne, podwójna pusta, podwójna pusta i znowu dwie pełne. A w kolejnym rządku będę sobie zmniejszała tą falbaneczkę o jedną kratkę. No i mam drugi rządek nowego motywu. Tutaj, tak jak mówiłam, zmniejszamy jedną krateczkę, dwie kratki pełne, podwójna pusta z 5 oczek i dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, jedna pełna, dwie puste i tu mam 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie i to już jest koniec motywu ze wzorem. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 43. Tu mam podwójną, to znaczy dwie pełne z 7 słupków obok siebie i do końca 5 krateczek pustych. Także teraz znowu robię 6 rządków pustych kratek na górze, w sensie bez tych zdobników i dopiero na tej wysokości zrobię taki sam zdobnik. O, i tak się prezentuje. No i proszę popatrzeć, ja już mam trzeci rządek drugiego motywu, jeżeli chodzi o tą firaneczkę kuchenną.
I tutaj w zasadzie cały czas robimy krateczki puste na początek i mamy tak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 6, 8, 50 równe u mnie wyszło, ale jeżeli ktoś nie robi w ten sam sposób co ja, to proszę popatrzeć, jeżeli położymy sobie na stole tą pracę, to na tej wysokości pomijamy, jak jest ten uchwyt od dzbanuszka, pierwszą, drugą pełną kratkę i tutaj już w tym miejscu wykonujemy krateczki pełne tak naprawdę. No w tej samej szerokości zresztą co w poprzednim rządku, więc po tych 50 pustych mamy dwie pełne, jedną pustą i tutaj mamy 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie, jedną pustą i jedną pełną. Dalej krateczki puste, czyli 2, 4, 6, 8, momencik, 2, 4, 6, 8, 10, 11 i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, przy czym tych 5 kolejnych mamy na tym dużym mostku. Kolejny rządek sobie będziemy zmniejszać. Jeżeli ktoś ze mną robi, no to tak samo po prostu o jedną krateczkę, żeby uzyskać ten fantazyjny tutaj brzeg. Myślę, że fajniej wtedy firana wygląda. Zwykle robię na prosto firany, rzadko kiedy robię z takim ozdobnym brzegiem, ale myślę, że ta forma jest no fajna, fajnie, fajnie to wygląda, fajnie się układa. No i proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty rządek tego nowego motywu. I mamy tak, po zmniejszeniu o jedną krateczkę, dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12 wyszło. Tutaj mam 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie i na przemian pusta, pełna, pusta. Dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie i to jest koniec motywu w tym rządku. Dalej u mnie przynajmniej jest 50 pustych krateczek. Także tak się przedstawia na ten moment. Proszę bardzo, <clears throat> mamy już piąty rządek tego motywu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zaczynam od 50 pustych krateczek. Później częściowo powtarzam, czyli to znaczy ponawiam wzorek z poprzedniego rządku i mam dwie pełne kratki, czyli 7 słupków obok siebie. No i teraz na przemian.
Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta i na samym końcu znowu dwie pełne. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12. No i dwie pełne. Natomiast kolejny rządek zaczynamy od powiększenia, przynajmniej tak u mnie wynika z konstrukcji tutaj wzoru. O.